Mizerna cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący na niebie świąt,
Dom, w którym nie ma pokoju, dom, w którym jest bieda, dom, w którym nie będzie Bożego Narodzenia, bo jest alkohol, bo jest przemoc. To są te domy, do których Pan Bóg mówi, to ma być moja stajenka. Tam chcę się urodzić. Tam, gdzie jest szczęście, tam, gdzie są figurki, tam, gdzie jest wszystko ok, tam też przyjdę. Ale narodzić się chcę tak jak wtedy, dwa tysiące lat temu, właśnie w tych porażonych dramatem miejscach. Tam właśnie chcę przyjść.
Zdrowia, pomyślności, niesienia pomocy,
Dużo uśmiechu.
Dużo uśmiechu.
Życzymy bardzo dużo szczęścia, zdrowia,
radości,
miłości,
wytrwałości i przede wszystkim wesołych świąt!
Zdrowia, pomyślności,
szczęścia, bogatego Mikołaja,
no, wszystkim Patowiczom.
Wesołych świąt społeczności P A T życzę ja, czyli Ciastek. Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, abyście te święta spędzili w gronie rodzinnym. Oczywiście dużo prezentów i jak najmniejszej ilości błędów w systemie Windows.
Wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, samych pogodnych dni, uśmiechu na twarzy, spełniania marzeń.
Rodzinnych, spokojnych świąt i żeby, żebyśmy spotkali się na kolejnej Wigilii. Dziękuję.
Pogodnego nowego roku i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Bardzo się cieszę, że ta Wigilia dzisiejsza jest tu, na Domaniewskiej, bo tutaj są korzenie P A T. Tu była scena zero siedem, tutaj tak, tak, wielkie brawa, bo od tego się zaczęło.
Całej społeczności programu Profilaktyka A Ty, całej społeczności P A T. Na te święta Bożego Narodzenia życzę, aby ta dobra nowina przyszła do waszych grup, przyszła do waszych domów, przyszła do waszych serc, bezpośrednio do was samych. Dla mnie tą bardzo dobrą nowiną są każde narodziny, każda kolejna grupa, każda osoba, która trafia do programu P A T i jest po prostu szczęśliwa. I tego odnajdywania się i tego szczęścia życzę wam na te święta. Także odnajdywania się wśród swoich najbliższych, jeżeli jest taka potrzeba. Można odnajdywać się nieustannie. Życzę wam tej miłości i szczęścia przy tych najbliższych i w społeczności P A T-u, gdzie tak bardzo bliscy jesteśmy sami sobie. Dobrych świąt. To również troska o Natalię i jej rodzinę z Długosiodła. Dziękuję, że wszyscy chcecie tak bardzo pomóc.
Żeby uśmiechy nie schodziły z waszej twarzy.
Jak najlepszych świąt w gronie rodziny.
Wszystkiego profilaktycznego.
Dobrych świąt i dobrego nowego roku wszystkim nam. Wszystkim nam.
Wszystkiego najlepszego!
Teraz nie, bo teraz nie składam życzeń, tylko jem opłatki. Muszę... Właśnie, bo się już zaryczałam i w ogóle i muszę jeszcze raz, więc przerwa techniczna, proszę nie fotografować, no.
Pozdrawiamy z Łomży.
Z Lubelszczyzny i Kujawsko-Pomorskiego także.
I z Łomży.
I z Łomży.
I z Kujawsko-Pomorskiego i z Lubelszczyzny.
I wszystkich.
Witam drodzy Patowice. Z okazji Wigilii chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego. Mikołaj Trochimiuk, Krasnystaw.